Witam was, ja jestem Mr. Marek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Piksele. Tak, dziś wybierzemy się do jaskini, albo właściwie do kilku jaskiń, które znalazłem po drodze, budując swoją kolejkę do drugiego miejsca. Tak, no i postanowiłem, że jednak tutaj nie będzie stojąca woda, tylko będzie płynąca tak na środek. W razie gdyby coś mi wpadło, to to spłynie na środek. Nie będę musiał łazić wszędzie. O, można zebrać. Tadam. Ojej, odorało mi się. Dobra. Tak, no i oczywiście, jak tak sobie kopałem, kopałem, no to znalazłem monster spawnera, prawda? No bo w końcu czemu nie? Znalazłem kolejnego monster spawnera. <clears throat> I jest to spawner zombie, więc nic nowego. No ale jedźmy. O, noc. Tak, mięso może się przydać. Jakby nas jakiś creeper zaskoczył. Jezu. Albo szkielet. O.
Będę musiał oświetlić tą drogę. Oj, nie. A, dobra. Tylko wyprawa druga i zombie spawner, dobra. Albo może przejdziemy się pieszo. To jest dobry pomysł. Przejdziemy się pieszo, bo pierwszą jaskinię mamy już tu. I są chyba trzy. Oczywiście węgiel. Dobra, ja go sobie zbiorę kiedy później, bo naprawdę węgla mam dużo, a szkoda mi teraz czasu. O, tutaj jest połączenie jakby drugiej jaskini. O, creeper. Nie, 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 spokojnie. Nie, nie, nie! O, ale przynajmniej creeper odsłonił nam żelazo. A tu widzimy zombie. Haha. Który nie może nas dosięgnąć, ale tak. O, nawet dwa zombie widzimy. No. A proszę, a tu jest trzecia jaskinia, jakby. Na drodze naszej kolejki. Mówię, węgiel sobie zbiorę później, bo na razie mam go dużo i jest mi, powiedzmy, nie aż tak bardzo potrzebny, a ja nie chcę tracić czasu na zbieranie go.
A tu jest chyba wyjście z tej jaskini. Tutaj coś... Nie, myślałem, że coś będzie. No to idziemy tu. No i węgiel. No i koniec jaskini. Zobaczmy, tylko dużo. Dużo go. To nie będę zbierać na razie. Tylko wyjdziemy gdzieś. Okej. Jeszcze tu. A nie. Tak, tutaj się połączyliśmy. Tutaj doszliśmy wszędzie. Aha, właśnie, tutaj znalazłem żelazo. I teraz spadek. Zrobiłem spadek, ponieważ tutaj jest morze. I mi cały czas przeciekało, jak kopałem. Więc musiałem troszkę zejść w dół. No i tak sobie kopałem. Kopałem prosto, prosto. Jak widzicie, żadnych skrętów. Tutaj znalazłem węgiel. Żadnych skrętów, prosto, prosto. No i zombie spawner mógłby coś dać. Wrócimy sobie kolejką. No dalej zombie. No nie krępuj się.
William jest online. Stasiak! Czemu one się nie odradzają? Au, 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 au. Wow. O, no właśnie. A, nie mam czym to zasłonić. Szybko, żelazo chociażby. No dobra, to ja sobie wrócę. Tutaj już odzyskałem wszystkie moje rzeczy. Ale stamtąd cały czas przychodzą mi pająki. I tam są dwa jeszcze jakieś stworzenia. Więc jestem ciekaw, czy tam jest może kolejny monster spawner, czy jak. Oh man. Coś nam tutaj przeszkadza. No a tak dokładnie to szkielet. Drugi szkielet. Okej, no to już chyba jest wszystko. Koniec tego odcinka. No więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, jeżeli komuś się spodobało. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dojedziemy tylko do końca. Ja się już z wami żegnam. Teraz dokładnie się już off. No to cześć.